Cześć, zapraszam Was dzisiaj na rozwiązywanie pytań egzaminacyjnych związanych z tramwajem w ruchu drogowym, bo cały czas zgłaszacie, że jest to dla Was pewien problem, więc przypomnimy sobie na podstawie właśnie pytań egzaminacyjnych, kiedy ten tramwaj ma pierwszeństwo. Czy są sytuacje, w których nie ma? Bo tak, są sytuacje, w których mamy pierwszeństwo przed tramwajem i zaraz wszystko zobaczycie na przykładzie pytań egzaminacyjnych na prawo jazdy. Pytania będę rozwiązywała w naszej aplikacji Ltesty, testy na prawo jazdy, gdzie znajdziecie oczywiście całą oficjalną bazę pytań. I mamy pytanie pierwsze. Czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi szynowemu, który wyjeżdża z pętli? I słuchajcie, pojazd szynowy, który wyjeżdża z pętli, mm, włącza się do ruchu. I tak samo jak w przypadku każdego innego pojazdu włączającego się do ruchu, musi on ustąpić pierwszeństwa wszystkim innym uczestnikom ruchu drogowego. Więc pytają nas, czy my mamy obowiązek ustąpić pierwszeństwa? Nie, nie mamy obowiązku ustąpić pierwszeństwa. Mamy tutaj właśnie w takiej sytuacji pierwszeństwo przed tramwajem. Zamierzasz jechać na wprost, a kierujący tramwajem planuje skręcić w lewo. Czy masz przed nim pierwszeństwo? I tutaj bardzo ważne jest, bo tutaj mieliśmy znaki drogowe. Pokażę Wam film jeszcze raz, zobaczcie. Tutaj mamy znak droga z pierwszeństwem, czyli poruszamy się drogą z pierwszeństwem i ten tramwaj też porusza się drogą z pierwszeństwem. A to oznacza, że jesteśmy w tak zwanej sytuacji równorzędnej i stosujemy wtedy taką zasadę jak na skrzyżowaniu równorzędnym. A na skrzyżowaniu równorzędnym, na którym jest pojazd szynowy, on ma zawsze pierwszeństwo. Niezależnie od której strony jedzie, z którego kierunku jedzie i w którym kierunku zmierza, pojazd szynowy na skrzyżowaniu równorzędnym ma pierwszeństwo. Tutaj właśnie taką zasadę będziemy stosować. Czyli czy mamy pierwszeństwo przed tramwajem? Nie, nie mamy. Tramwaj ma w tej sytuacji pierwszeństwo. Zamierzasz jechać na wprost. Czy masz pierwszeństwo przed pojazdem szynowym skręcającym w prawo do zajezdni? I tutaj znowu mamy sytuację równorzędną, tylko teraz ten pojazd szynowy jest po naszej stronie i niezależnie od tego, w którym kierunku jedziemy, sytuacja równorzędna, więc pojazd szynowy ma pierwszeństwo. Pytają nas, czy mamy pierwszeństwo? Nie, nie mamy pierwszeństwa. Zamierzasz skręcić w lewo. Czy masz pierwszeństwo przed pojazdem szynowym nadjeżdżającym z przeciwka? Mhm. I tutaj nie widzieliśmy zna- żadnych znaków, więc jest to skrzyżowanie równorzędne prawdopodobnie, bo nie widzę, co tutaj jest w, po lewej stronie, albo sytuacja równorzędna, a w obu tych przypadkach no, tramwaj ma zawsze pierwszeństwo, więc y, czy masz pierwszeństwo przed pojazdem szynowym? Nie, nie mamy przed nim pierwszeństwa. Skręcasz w lewo. Czy w tej sytuacji wolno Ci przejechać przed tramwajem? Zwróćcie uwagę na sygnalizator. Zobaczcie jeszcze raz. Jest to sygnalizator kierunkowy S trzy, czyli ten bezkolizyjny i to jest do skrętu w lewo oraz do zawracania. To oznacza, że skoro my mamy taki sygnalizator, to nie mamy kolizji z tramwajem i możemy przed nim przejechać, bo on po prostu w tej sytuacji teraz ma czerwone światło. Więc tak możemy przejechać przed tramwajem.
Zamierzasz skręcić w lewo. Czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi szynowemu? A tu mamy sygnalizator ogólny. S jeden, światło zielone, więc skręcamy w lewo. No to tak, jak najbardziej tutaj musimy ustąpić pierwszeństwa pojazdowi szynowemu. Zamierzasz zawrócić. Czy w tej sytuacji wystąpi kolizja z tramwajem? I tutaj mieliśmy znowu ten sygnalizator S trzy. To oznacza, że tej kolizji z tramwajem nie ma. Czyli odpowiedź prawidłowa brzmi nie. Czy możesz przejechać przed pojazdem szynowym? I tutaj mamy sygnalizację świetlną, czyli skrzyżowanie z sygnalizacją świetlną i to był sygnalizator ogólny. Było słabo widać, ale zobaczcie zresztą, to jest, no i tak jest słabo widać, to jest sygnalizator ogólny S jeden. Mamy zielone światło i my jedziemy prosto. To jest bardzo ważna sytuacja, bo to jest jedna z tych sytuacji, w których mamy pierwszeństwo przed tramwajem, ponieważ jest przepis, który mówi nam o tym, że jeżeli jedziemy na skrzyżowaniu z sygnalizacją świetlną na wprost, to tramwaj musi przepuścić wszystkie pojazdy, które właśnie jadą na wprost. Tylko takie, nie takie, które skręcają w lewo, nie te, które nawet skręcają w prawo, ale te, które jadą na wprost. I tutaj dlatego prawidłowa odpowiedź brzmi tak, możemy przejechać przed pojazdem szynowym. To jest, to jest ta, ten wyjątek, jeżeli chodzi o skrzyżowanie z sygnalizacją świetlną, kiedy mamy pierwszeństwo przed tramwajem. Zamierzasz jechać na wprost. Czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa tramwajowi skręcającemu w lewo? Mhm. I zobaczcie, teraz to jest właśnie ta sama sytuacja, tylko tutaj to jest lepiej widoczne, bo tutaj mamy wyraźne, wyraźne światła, mamy światło zielone, jedziemy na wprost i tutaj po prawej stronie mamy tramwaj, który skręca w lewo i on musi nam tutaj ustąpić, bo jedziemy na wprost. Gdybyśmy w tej samej sytuacji skręcali w prawo, on już by miał pierwszeństwo, ale ponieważ jedziemy na wprost, to mamy pierwszeństwo przed tym tramwajem. Dlatego pytają nas, czy mamy obowiązek ustąpić? Nie, tutaj nie mamy obowiązku ustąpić. Czy w tej sytuacji masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa tramwajowi? I tutaj mamy znowu sygnalizator ogólny, ale skręcamy w prawo. Więc tu, jeśli skręcamy w prawo, to już nie, nie ma, to już nie mamy pierwszeństwa, to już mamy obowiązek ustąpić pierwszeństwa tramwajowi. To on ma w tej sytuacji pierwszeństwo. Więc prawidłowa odpowiedź będzie brzmiała tak, mamy obowiązek ustąpić pierwszeństwa. Zamierzasz zawrócić. Czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi szynowemu? Znowu sygnalizator ogólny. Zawracamy, więc tak, mamy obowiązek ustąpić.
Czy w tej sytuacji masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa tramwajowi, którego motorniczy sygnalizuje zamiar skrętu w lewo? Mhm. To jest praktycznie ta sama sytuacja, czyli tak, czyli ta sytuacja, w której zapamiętujemy, że mamy pierwszeństwo przed tramwajem, ponieważ jedziemy prosto na y, skrzyżowaniu z sygnalizacją ogólną. Więc y, czy mamy obowiązek ustąpić? Nie, nie mamy obowiązku. Czy w tej sytuacji masz pierwszeństwo przed tramwajem? Zobaczmy jeszcze raz, jakie mieliśmy tutaj światło. Ważne, bo to było y, światło kierunkowe do skrętu w lewo, więc tak, mamy pierwszeństwo przed tramwajem, bo to jest sygnalizator kierunkowy. Czy w tej sytuacji możesz ominąć tramwaj? No, słuchajcie, no nie ma tutaj takiej możliwości, żebyśmy mogli ominąć ten tramwaj. Jeżeli chodzi o prawą stronę, mamy tutaj y, przystanek, pieś, y, mamy pasażerów wsiadających, wysiadających. Z lewej strony mamy podwójną linię ciągłą. Nie, tutaj nie wolno nam omijać tego tramwaju. Czy w tej sytuacji masz pierwszeństwo przed tramwajem? Tutaj mamy znak ustąp pierwszeństwa i tramwaj po prawej stronie, więc nie, nie mamy przed nim pierwszeństwa. Oczywiście musimy mu ustąpić. Czy w tej sytuacji masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa tramwajowi? A tutaj właśnie poka- chciałam Wam pokazać, bo to jest, to jest ten sam film i tylko pytanie jest inaczej zadane, żebyście się nie złapali na tym, że tam nas pytają, czy mamy pierwszeństwo, a tu czy mamy obowiązek ustąpić. No tak, mamy obowiązek ustąpić, ponieważ nie mamy pierwszeństwa. Czy w tej sytuacji możesz skręcić w prawo przed tramwajem? Mhm. I znowu sygnalizator ogólny, zobaczcie, mamy tutaj światło zielone, sygnalizator ogólny, skręcamy w prawo, więc nie, nie mamy pierwszeństwa przed tramwajem, tramwaj ma pierwszeństwo. I ostatnie pytanie, jakie na dzisiaj przygotowałam, czy w tej sytuacji masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa tramwajowi wyjeżdżającemu z zajezdni na drogę? Czyli kończymy tak, jak zaczęliśmy, ponieważ tramwaj wyjeżdżający z zajezdni na drogę to jest tramwaj, który włącza się do ruchu. A jeżeli włącza się do ruchu, no to musi ustąpić innym, czyli my nie mamy obowiązku mu ustępować. Mam nadzieję, że trochę Wam rozjaśniłam, jeżeli chodzi o tramwaj i skrzyżowania z tramwajem i inne również sytuacje z tramwajem. Jeśli nie, to oczywiście zapraszam do komentowania, do pytań. Postaram się w miarę możliwości wyjaśnić i pomóc Wam zrozumieć ten temat. Dziękuję dzisiaj za wspólne rozwiązywanie. Zapraszam na pozostałe filmy, do naszych mediów społecznościowych, oczywiście do mojego serwisu i aplikacji. Pozdrawiam, do usłyszenia, zobaczenia w kolejnych filmach.